Cześć, lubisz automatyzację? A może chciałabyś, aby Twoja praca była bardziej efektywna? Nazywam się Martyna Szczawińska i jestem saperem nieruchomości, co oznacza, że łączę w sobie kilka zawodów, w tym zawód homestagerki oraz projektantki wnętrz, która koordynuje remonty i je nadzoruje. Moja praca jest bardzo miła i przyjemna, ale właśnie dzięki wielu automatyzacjom. To daje mi KIS List. Jest to narzędzie, które pozwala fantastycznie układać w proces listy zakupowe, planować zakupy, pokazywać projekty moim klientom. W związku z tym, jeśli interesuje Cię droga nieruchomościowa jako homestagerki, jako projektantki, czy jako sapera nieruchomości, koniecznie zainteresuj się tym narzędziem, bo bez niego zginiesz jak andzia w kukurydzy. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia.